Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jeżeli oglądacie właśnie ten film, to ruszyła premiera mojej książki Vademecum Kryptowalut gotowy na rewolucję. Jest godzina 16 i o 16 właśnie wleciała ona na mój sklep. Więc jeżeli Was to interesuje i jest to dla Was wartość, że pierwsze 200 książek będzie z moim podpisem, pozdrowieniami, to słuchajcie, wpadajcie właśnie teraz, bo kto pierwszy, ten po prostu lepszy. Są dwa kody rabatowe, obojętnie który użyjecie, daje 10% rabatu. Jeden to książka 2022, bez polskich tam znaków, książka 2022, a drugi to jest rabat KDP, obydwa są na minus 10%, więc książka kosztuje 49 zł, jest do kupienia pod linkiem, który właśnie widzicie, jest on też na górze opisu pod tym filmem, no i po prostu zobaczymy. No i kody są bezterminowe, działają one cały czas, więc jak widzicie, cena jest symboliczna, żeby rzeczywiście tą wiedzę gdzieś tam szerzyć, propagować i żeby każdy miał do tego dostęp. Oczywiście kod rabatowy działa też na e-booka, więc jeżeli na przykład mieszkacie za granicą, albo nie chcecie płacić za wysyłkę, albo chcecie kupić książkę troszeczkę taniej, to możecie bezpośrednio kupić sobie e-booka i tak samo wtedy od razu z automatu dostaniecie na maila go w formie PDF i jakieś tam chyba jeszcze, żeby to wszystko tam działało na urządzeniu, z którego będziecie akurat korzystać. Jeśli śledzicie moje social media, to wiecie, że od kilku dni różnego rodzaju fragmenty z książki publikowałem, żebyście mogli sobie to sprawdzić. Tak samo dalej, jeżeli nie jesteście przekonani, to macie też link w opisie pod tym filmem do postu na blogu, którego właśnie widzicie, i do fragmentu książki, który również właśnie widzicie. Możecie go sobie za darmo pobrać, żeby zobaczyć, czy materiał jest dla was. Tam też jest dostępny spis treści, który notabene pokazuje wam się na ekranie, żebyście po prostu również mogli sobie na szybko prześledzić, o czym tam książka właściwie jest. Tak w skrócie to chciałem zawrzeć w niej moją taką kryptowalutową wiedzę na przestrzeni ostatnich 6 lat, którą zdobyłem. Chciałem gdzieś tam przeprowadzić Was przez poszczególne etapy inwestowania w kryptowaluty, poszukiwania fajnych projektów, analizy fundamentalnej, technicznej i kilku innych aspektów, które są naprawdę ważne. Oczywiście książka nie jest tylko dla osób początkujących, określiłbym ją dla osób początkujących oraz takich średnio zaawansowanych. Eksperci nic tam dla siebie, myślę, mega jakiegoś innowacyjnego nie znajdą, chociaż może czymś mogą się zaciekawić. Polecam lekturę rzeczywiście na zimę, mamy teraz listopad, grudzień, styczeń zaraz będzie, robi się, słuchajcie, coraz zimniej, coraz bardziej ponuro za oknem, więc jest to idealny czas, taki też około świąteczny, żeby tam sobie coś poczytać, dowiedzieć się czegoś więcej. Książkę starałem się napisać również nie tylko w taki sposób techniczny, ale użyć dosyć prostego języka, jakichś porównań, przeprowadzić Was przez ten proces ogólnie kryptowalutowego świata dosyć płynnie i na ile mogę tak po prostu przyjemnie, żeby ten temat przybliżyć również od takiej strony troszeczkę opowiadania, a nie tylko gdzieś tam stricte czystych cyferek, technikaliów i całej reszty, która po prostu dla niektórych jest nudna. No, starałem się tego cukierka trochę gdzieś tam podkręcić, żeby to po prostu było czytelne i takie no, przyjemne w obyciu. Jeżeli chodzi o pierwszy rozdział, czyli kryptowaluty od podstaw, skupia się on rzeczywiście na teorii kryptowalut, tym jak to działa, jak to powstało, po co i dlaczego. Potem mamy temat taki podkategorię zrozumieć Bitcoin, czyli jak on właściwie działa. Założę się, słuchajcie, że większość z Was gdzieś tam rzeczywiście nie ma pojęcia o niektórych rzeczach i oczywiście jest inwestorami na rynku, aktywnie traduje i tak dalej, i tak dalej, ale po prostu warto byłoby jako osoby, które poświęcają na to tyle czasu, Gdzieś tam bezpośrednio dowiedzieć się na ten temat trochę więcej od zaplecza, a nie tylko korzystać z technologii, która jest nam nie do końca znana od po prostu strony technicznej. No i na koniec, słuchajcie, pierwszego rozdziału porozmawiamy sobie o tym, jak okiełznać blockchain, czyli po prostu czym on jest, jakie ma zastosowania, jaka jest jego przyszłość i konkretne gdzieś tam po prostu kategorie, w których on może działać i jest gdzieś tam coraz bardziej lubiany, zyskuje sobie sympatyków. Drugi rozdział taki jeszcze troszeczkę właśnie bardziej wprowadzający też dla osób, które gdzieś tam konkretnie nie mają na ten temat wiedzy, to różne metodyki kupowania kryptowalut, przechowywania ich i ogólnie sprzedaży oraz troszeczkę o podatkach, żeby gdzieś tam przybliżyć Wam ten temat. Wiem, że jest on dla Was interesujący. Też napomnę, że będę realizował jakiś film z doradcą podatkowym, żeby tak ten temat jeszcze rozwinąć i dodatkowo przybliżyć wszystkim tym, którzy mają z tym problem, szczególnie, że zbliża się koniec roku i tak dalej, i tak dalej. Też myślę, że warto wspomnieć, że jeżeli ktoś nie będzie zainteresowany którąś z tych kategorii na początku, może sobie śmiało przewinąć, czy tam przewertować kartki. Książka nie jest droga, z kodem rabatowym kosztuje 45 zł jakoś, a e-book kosztuje chyba 41, więc po prostu jak widzicie, każdy ma do niej dostęp, każdy gdzieś tam bezpośrednio może sobie ją zakupić i sprawdzić. Nie chciałem gdzieś tam robić jak niektórzy konkurenci, tutaj nie ma konkurentów, ale się śmieję po prostu inne, nie wiem, kanały jakieś tam biznesowo-kryptowalutowe, gdzie ta książka kosztuje 100, 150 czy 200 zł. Nie o to w tym chodzi, ja nie chcę na tym jakoś mega zarobić, coś tam wpadnie, ale to są i tak groszowe sprawy, bardziej chodzi o takie szerzenie wiedzy, pogłębienie adopcji, gdzieś tam pokazanie ludziom, no w jaki sposób bezpiecznie inwestować. Jest to kolejna dla mnie taka też odnoga biznesowa. Oczywiście pewnie na tym skorzystam, pewnie coś tam wpadnie, ale bardziej skupiam się na tym, żeby to był taki też PR-owy zabieg, żeby pokazał społeczności, że jestem w stanie napisać coś ciekawego, zrealizować treść we własnym zakresie i później doprowadzić sprawę do końca, wydać książkę, która zawita na waszych półkach. To jest takie, słuchajcie, hybrydowe, żeby po prostu każdy gdzieś tam coś z tego miał. No i kolejna rzecz to właśnie zaczynamy od inwestowania z głową, dużo o ryzyku, o cenie projektów, o tym, jakie gdzieś tam proporcje środków warto przeznaczyć na zakup kryptowalut, sporo o zarobku pasywnym, stakingu, liquidity mining, o airdropach, lendingach i ogólnie też takich dodatkowych sposobach na inwestycje, na zarobek w świecie kryptowalut, co myślę, że będzie fajną właśnie taką anegdotką i dodatkiem do tej całej opowieści. Co ciekawe, później przejdziemy sobie ogólnie przez taką tajemniczo nazwaną kategorię świat zdecentralizowany, czyli przez całkowity rynek kryptowalut, jak on działa, jakie ma sektory. No i ogólnie tutaj też poruszę dosyć wnikliwie temat pracy na rynku kryptowalut, w jaki sposób tutaj rzeczywiście można zarabiać, w jaki sposób gdzieś tam można z tego korzystać i wejść w ten sektor gdzieś tam gospodarczy z naszą energią i z naszą chęcią do pracy. No i na koniec taki też bardzo ciekawy dział, czyli w poszukiwaniu perełek, podstawy analizy fundamentalnej i technicznej, o tym, w jaki sposób szukać projektów kryptowalutowych, na co zwracać uwagę i jak do tego podejść w sposób kompleksowy. No i słuchajcie, jako taki bonus na koniec będzie słownik kryptowalutowych pojęć, wszystkie takie informacje, jakieś tam Rzeczy, które mogą wydać się niejasne, nazewnictwo z angielskiego na polski, czy jakieś skróty myślowe, to wszystko będzie tam podsumowane, żebyście mogli potem po prostu płynniej się na tym rynku kryptowalut poruszać. Tak jak słyszycie, to książka jest taka dosyć zdywersyfikowana, każdy znajdzie w niej coś ciekawego dla siebie i myślę, że po prostu będzie takim podręcznikiem, który na start warto sobie przeczytać, jako pewnie jeden z wielu, ale taki, od którego na pewno warto zacząć i gdzieś tam tą wiedzę potem sobie zagregować w przystępny i przejrzysty sposób. Ten pomysł stworzenia takiego materiału w formie właśnie drukowanej, czyli takiej książki, powstał naprawdę już dawno temu. Ja kiedyś, kto śledzi moje losy, poczynania, to wie, że już przymierzałem się do premiery jednej czy drugiej książki, co gdzieś tam porzuciłem w wieku młodzieńczym, ale w końcu jestem zadowolony z tego, że premiera się odbyła, że właśnie w trakcie tego mojego wywodu sprzedaje się książka za książką i po prostu ma to rzeczywiście miejsce, więc to jest naprawdę fajne i takie też budujące dla mnie, motywujące, że z biegiem lat człowiek troszeczkę nabiera, że tam powiem, takiego doświadczenia biznesowego, dopina sprawy do końca i nie porzuca ich w trakcie, to również się jest w stanie odpłacić na różne sposoby, więc to jest dla mnie fajny dzień. Starałem się też nie przeciągać, ta książka ma chyba 227 stron dokładnie razem ze wszystkim, więc bezpośrednio jest to taka pigułka wiedzy, którą zdobyłem, która według mnie jest najistotniejsza i nie chcę robić z tego jakiegoś mega grubego podręcznika, który będzie po pierwsze drogi, a po drugie taki no niechętny do przeczytania. Chciałbym, żebyście mogli w parę wieczorów tą wiedzę gdzieś tam przyswoić, no i lecieć dalej, żeby was nie zatrzymywać z ogromną książką, która nic tak naprawdę nie wnosi, tylko skupić się na tematach, które są istotne. No jest takie powiedzenie, że lepiej się uczyć z cudzych błędów, a nie swoich. Ja jestem tutaj osobą, która zbiera ostrzał z rynku i przyswaja informacje, traci często pieniądze i potem bezpośrednio przekazuje wam te informacje w pigułce, a wy możecie na tym skorzystać, nie robiąc tego samemu na własnej skórze. Dlatego takie kilkadziesiąt złotych myślę, że jest kolejną furtką do tego, żeby po prostu skorzystać z czyjejś wiedzy, z wiedzy praktyka, nie teoretyka, osoby, która na tym rynku jest praktycznie 6 lat, która naprawdę swoje straciła, jak i swoje zarobiła, więc jest w stanie z wami się po prostu podzielić tymi informacjami z pierwszej ręki na bazie własnych doświadczeń, a nie na bazie informacji, które gdzieś tam zebrała z internetu, z niewiadomych źródeł, więc myślę, że to jest dodatkowy plus, benefit, dlaczego ta moja książka może się na tym rynku wyróżnić. Jak śledzicie moje poczynania, to wiecie, że ja bezpośrednio wywodzę się z takiego założenia, że nie boję się mówić o porażkach, nawet wolę mówić o porażkach, o problemach, o błędach, które gdzieś tam napotykam na tym rynku i w mojej, że tak powiem, taktyce i strategii, aniżeli chwalić się sukcesami, pokazywać, ile to zarobiłem i tak dalej. To oczywiście też się zdarza, ale ta proporcja powinna być zachowana w taki sposób, żeby te osoby nowe też, osoby, które przyswajają dopiero tą wiedzę, nakierować na właściwy tor, a nie pokazywać im nie wiadomo co, obiecywać gruszki na wierzbie, jak to się mówi, a potem, że zderzą się z rzeczywistością, która jest brutalna i po prostu inaczej sobie to wyobrażały. No nie, chcę wprowadzić was w ten temat, może nie aż tak pod względem takiej nagonki, nie aż tak, słuchajcie, może fajnie jakbyście chcieli, nie obiecywać wam jakichś tam właśnie wirtualnych zysków, ale pokazać sprawę na surowo, rzeczywiście taka, jaka jest w rzeczywistości i to może niektórym się nie podoba, może przez to będę miał mniej widzów, ale według mnie jest to takie zgodne z moją ideologią i zgodne z wartościami, które wyznaję, żeby gdzieś tam nie przesadzać, a po prostu temat pokazywać szczerze i właściwie. Jeżeli chodzi o nakład książki, to jest ich 1000 sztuk, nie mam pojęcia, w jakim terminie się sprzedadzą, może pójdą wszystkie dzisiaj, a może pójdą wszystkie w ciągu roku, nie jestem w stanie tego określić, mamy szczyt bessy praktycznie na rynku, no 2 lata ponad Bitcoin nie był tak tani jak teraz, więc oczywiście was, widzów, jest trochę mniej, mniej osób nie ogląda, mniej osób tymi treściami się może interesować, no bo niestety tak to działa na rynku kryptowalut, że jeżeli jest pompa, jeżeli wszyscy są gdzieś tam zadowoleni, Bitcoin rośnie, to wtedy ludzie przychodzą, interesują się tematem i chcą się załapać na szybki zysk. No ale te osoby, które tutaj są, są jak najbardziej świadome. Oczywiście niektórzy ten film oglądają w przyszłości, z ciekawości, jak ta moja książka wygląda i jak to działa. Pamiętajcie też, że te kody rabatowe są na zawsze. Po prostu one zawsze będą aktywne. Ten książka 2022 oraz rabat KDP minus 10%. Możecie sobie właśnie wejść w linka, który wam się wyświetla oraz w opisie pod tym filmem, który jest, żeby zakupić książkę. No i tu nie ma problemu, te dodruki będą robione, być może czasami będzie przestój bezpośrednio z dostępnością książki w wersji drukowanej. E-book zawsze będzie dostępny. Nie będę używał tutaj sztuczek marketingowych, żeby sprzedać ich jak najwięcej. Czasami może miesiąc czy półtora nie będzie książki, więc jeżeli chcecie ją sobie poczytać na święta, to warto, myślę, zrobić to teraz. Nie mam pojęcia, jaki będzie wynik sprzedażowy, więc nie jestem w stanie po prostu tych informacji wam przekazać w taki sposób no, policzalny, bo nie wiem, jak to się skończy. Mówię, 1000 książek zamówiłem, tylko 200 będzie z moim podpisem na start, więc kto pierwszy, ten lepszy. Jeżeli oglądacie film w dniu premiery, właśnie wypuszczenia, to zróbcie to teraz, jeżeli planujecie kupić książkę. No i chyba tyle z takich informacji. Cena, myślę, jest właśnie taka jak każda książka w księgarni i to nie biznesowa, więc po prostu chciałem też pójść na rękę osobom, które są mniej zamożne, które gdzieś tam zaczynają dopiero, no i sprzedać tych książek więcej, zarobić mniej od jednostki, ale finalnie po prostu gdzieś tam na bazie ilości sprzedanych sztuk rzeczywiście na tym skorzystać. No i co najważniejsze, ten podręcznik, ta książka, którą stworzyłem, jest taka uniwersalna w treści, więc jeżeli chcecie kupić ją po roku, dwóch czy trzech od premiery i jeżeli chcecie ją przeczytać tak samo po takim czasie, te treści powinny się zgadzać, większość z nich jest zastosowana po prostu w taki sposób, żeby ta wiedza była na lata i żeby była ona gdzieś tam bezpośrednio możliwa do czytania w dłuższej perspektywie czasu i żeby każdy z tego mógł wyciągnąć coś dla siebie w kolejnych latach, więc o to się nie martwcie, że kiedyś ta wiedza będzie przeterminowana. Może w minimalnym stopniu tak, ale starałem się, żeby była ona jak najbardziej uniwersalna. Jeżeli jeszcze chodzi o to, dlaczego e-book jest tylko troszkę tańszy, to słuchajcie, tutaj największym wkładem jest czas, który poświęciłem na napisanie książki, moja wiedza, skład, łamanie, jakieś tam grafiki, całe wydawnictwo i tak dalej, i tak dalej, podatki, po prostu no, sprzedaż tej książki, obsługa sklepu i tak dalej, aniżeli faktycznie druk, on jest tam jednostkowo mniejszy niż oczywiście cena. Tutaj ta marża na książkach jest stosunkowo duża, jeżeli się samemu ją wydaje, więc ja wolałem tą cenę obniżyć całkowicie książki, żeby po prostu każdy mógł z tego skorzystać również, że gdzieś tam za pomocą wydawnictwa tego nie robię, a samemu dbam o wszystkie procesy. Więc e-book jest tam chyba o 10% tańszy, co jest mniej więcej skorelowane właśnie z kosztem druku książki. Cała reszta kosztów jest taka sama, więc tutaj tak samo trzeba kupić wtyczki, które będą z automatu wysyłać wam te e-booki, które będą przetwarzać te płatności i tak dalej, więc no tak to wygląda. Chciałem tylko wyklarować sytuację dla osób, które byłyby po prostu ciekawe i to jest taki standard na rynku, sobie poczytajcie w Google, no że tak to działa, że cena e-booka mniej więcej odpowiada cenie książki albo jest minimalnie niższa. No i o co proszę na sam koniec, to na stronie Lubimy Czytać bodajże będzie oczywiście wątek poświęcony książce. Zostawcie tam po sobie, zostawcie pozytywną ocenę, jeżeli książka wam się podobała. Napiszcie, jak to, słuchajcie, wyglądało, w czym wam pomogła. No i co? Oczywiście książka będzie potem dodrukowywana. No i co? Pozostaje mi życzyć wam miłej lektury. Jeżeli książkę już dostaniecie, to mnie oznaczajcie na social media, chętnie gdzieś tam te wasze posty zrepostuję, czy dodam coś od siebie, dam lajka, cokolwiek. No i jeżeli ten podpis mój, czy pozdrowienia są jakkolwiek wartościowe dla was, to spróbujcie być wśród pierwszych 200 osób, które tą książkę zakupią. Trzymajcie się, życzę udanych zakupów, udanej lektury i dawajcie koniecznie znać potem, jak już będziecie po lekturze. Trzymajcie się, na razie. Cześć.